To, jak Państwo widzieliście już tak naprawdę po pół roku funkcjonowania tych przepisów, to jak my wyliczaliśmy podatki, to wiedzieliśmy, że wcale jakoś nam więcej pieniędzy nie zostaje w kieszeniach, no chyba że mieścimy się w pierwszym progu, nie w pierwszym progu, tylko w kwocie wolnej od podatku, tak? Czyli jeżeli te zarobki mieszczą się w kwocie 30 tysięcy złotych, no to faktycznie jakaś korzyść jest, tam maksymalnie do kwoty 4,5 tysiąca złotych, jak robiłam wstępne kalkulacje. Ale im zarabiamy więcej, tym niestety no, Polski Ład podatkowy nie okazał się dla nas korzystny, wręcz była to podwyżka podatków. Proszę Państwa, matematyka prosta, skala podatkowa 1 stycznia 17%, stawka podatku plus 9% składki na ubezpieczenie zdrowotne daje nam to 26%, a w tamtym roku mieliśmy skalę podatkową 17%. Oczywiście kwota wolna od podatku była niższa, ale mieliśmy możliwość odliczać składkę na ubezpieczenie zdrowotne od podatku, no i nie wyliczaliśmy składki zdrowotnej tak jak teraz, tak, że jest to dla nas swoisty parapodatek, tak? I co, proszę Państwa, się stało? Stało się, że niestety była bardzo radykalna i bardzo duża podwyżka należności do budżetu państwa od 1 stycznia i od 1 lipca nasz ustawodawca próbuje troszeczkę nas ułaskawić, tak? Bowiem nie będzie aż tak taniej, bo nie ukrywajmy, że to nie będą takie obniżki, jak mieliśmy dosyć niskie już z perspektywy czasu, można powiedzieć, podatki w roku 2021, tylko to jest obniżka tych podatków, które były podwyższone od 1 stycznia. Czyli mamy tak zwaną podniżkę, tak? My na to mówimy podniżka, czyli obniżka podwyżki, która była w styczniu, niemniej jednak dalej to nie jest obniżka podatków, jakbyśmy to sobie porównali z rokiem 2021. I teraz, proszę Państwa, biorąc pod uwagę, że też nie tylko prowadzimy działalności gospodarcze, ale również mamy pracowników, którzy są objęci skalą podatkową, to co nam wprowadza ustawodawca od 1 lipca? Przede wszystkim wprowadza nową skalę, taka sama dla pracowników, taka sama dla zleceniobiorców, taka sama dla przedsiębiorców na skali podatkowej. Uchyla rozporządzenie z 7 stycznia, tym samym artykuł 53a ustawy o PIT, tak? To znaczy nie będziemy nic już przeliczać zgodnie z Polskim Ładem 1.0, zgodnie z stanem prawnym na rok 2021. Zapominamy o tym rolowaniu zaliczek, zapominamy o tym przeliczaniu wynagrodzeń przed Polskim Ładem i po Polskim Ładzie. Co mogłabym powiedzieć uf i myślę, że Państwo też podzielacie moje zdanie, szczególnie działy, które wyliczały wynagrodzenia, ponieważ było to po prostu męczące, tak? Zawieszanie, gdzieś tam pamiętanie, że nie pobrałam zaliczki w sposób prawidłowy, tylko zgodnie ze stanem prawnym, który obowiązywał w roku 2021, pomimo że mam przepisy Polskiego Ładu, które wskazują, jak mam wyliczać te podatki, a docelowo i tak miało być tak, że w PIT-cie rocznym mieli pracownicy oddać te kwoty niepobrane w pełnej wysokości. No i można było prościej, można było prościej. My wiemy, że od 1 lipca Jest prościej.